Ciao a tutti, z tej strony samozwańczy pseudo-profesor kolarstwa Piotr Klin. Kolejny dzień, kolejny etap tego Giro d'Italia. Dzisiaj w rozkładzie fiu, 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 Faiano di Val Fortore do Francavilla al Mare, więc co, jedziemy nad morze. No i 207 km, długi etap, który zapowiadał się, no, jeżeli Alpecin nie miał tutaj ochoty na gnojenie, no to zapowiadało to się jako etap sprinterski. No i rzeczywiście nie wiem, co wam tu mogę powiedzieć. Pierwszy odjazd idzie, dwóch zawodników z Jumbo, czy też z Visma Lease Bike, czyli Affini, czyli Van Dijke. Do tego jeszcze doskoczył Thomas Champion i panowie sobie tak pojechali, no i tak odjechali sobie na minutę, na półtorej minuty, na 2 minuty, na 2:10, no a tam z przodu coś tutaj Trek kontrolował, gdzieś tam nie było jakiejś wielkiej, wielkiej napinki, no i co, no i panowie sobie jechali sobie na tyle radośnie, że można było w tym momencie już, jeżeli ktoś nie chce oglądać Włoch, pięknego pejzażu, widoków z Italii, no to można było zająć się życiem swoim, przejść do życia codziennego, pozałatwiać parę spraw i zjawić się na 30 km do mety spokojnie, spokojnie, to już tak naprawdę na bogato, bo można było to zrobić na 25 i nawet na 20. Odjazd oczywiście złapany, gdzieś tam jeszcze po drodze jakieś, no co możemy powiedzieć, walka o jakieś ochłapy, no Geschke wiadomo rzucił się na ochłapy z podjazdu, bo Geschke tutaj będzie walczył pewnie, mam dziwne wrażenie, w miarę nieudolnie o koszulkę Króla Gór, więc dzisiaj po tym jak przejechał odjazd, czyli Van Dijke, Champion, Affini, no to Geschke się jeszcze rzucił na ten jeden punkcik, czyli klasyczne ciułanie punktów na tym podjeździe trzeciej kategorii. Ma 59 punktów, traci do Pogačara jedyne 45 punktów. Na jego plecach jest Paret-Peintre, który gdzieś może też jak się wybierze w kolejny odjazd, to też go spokojnie objedzie, bo jest po prostu lepszym góralem. Także mieliśmy tutaj wydanie ciułania punktów na początku etapu w klasyfikacji górskiej. Jeżeli chodzi o sprinty, no to oczywiście tutaj te główne punkty zwijał odjazd, ale potem mieliśmy na pierwszym sprincie Milan wszystkich strasznie zbił i zgarnął 5 punktów za nim Groves. Potem na kolejnym mini sprint, na tym kolejnym Intergiro sprincie znowu odjazd z przodu, potem Groves, Merlier, no i potem mieliśmy jeszcze sprint przez Znaczy w sensie to jest ten sprint kolejny, jakiś tam inny z tymi bonifikatami, gdzie są 3 sekundy, 2 i 1, więc tam ogólnie sytuacja, gdzie Bora wysłała naprzód Ryana Mullena po to, żeby złapał parę sekund, bo to już po tym jak został złapany odjazd, Bora puściła do przodu Ryana Mullena, bo zobaczyli, że tam się Ineos czai, no i rzeczywiście Ineos wleciał drugi na metę w postaci Gerainta Thomasa, więc Geraint Thomas dzisiaj odrabia 2 sekundy, to tak można powiedzieć z tego głównego, jeżeli chodzi o batalię na GC, na generalce to ta główna batalia, tutaj Thomas odrabia 2 sekundy do Martineza. Dobrze, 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 fiu, fiu, fiu. No i teraz co mamy jeszcze ciekawego do powiedzenia? <clears throat> Bo tak przeleciałem przez tą efektywnie większość etapu, no ale to właśnie taki był etap, że może się człowiek zagapić i przez przypadek już wszystko o tym etapie powiedzieć. Ale zanim wystartował nam etap, no to też przetasowanie, bo powiedziałem, że te 2 sekundy między Thomasem a Martinezem, tak, różnicy. No ale oczywiście jeszcze warto powiedzieć, że dzisiaj każdy, kto był na miejscu poniżej piątego, dzisiaj zalicza sobie wjazd o pozycję do góry. A to z jakiego powodu? No, Cian Uijtdebroeks chory i leżał w łóżeczku. Cian Uijtdebroeks już nie jedzie, więc Tiberi, który no nie był do końca pocieszony, chciał zedrzeć tą koszulkę z Ciana Uijtdebroeksa. Tiberi zdziera koszulkę, zabiera, dostaje białą koszulkę. Zawodnik Jumbo Vismy, czy też Vismy Lease Bike, nie jedzie. No i to oznacza, że o ile się nie mylę, to tutaj już powoli Jumbo to takie znowu Jumbo, wiecie o co chodzi, tak jak było Soudal Quickstep, Deceuninck Quickstep, teraz mamy Jumbo. Nie Jumbo, tylko Team Visma Lease Bike. Team Visma Lease Bike już jedzie w składzie no bardzo takim izraelowym, bo Izrael jedzie w 4 zawodników, tak, bo w Izraelu został nam Clark, Frigo, Hofstetter, Schultz, a w Jumbo, które no tutaj troszeczkę na takie zmarnowanie pojechało, no bo team, który wygrał wszystkie ostatnie wielkie tury, 3 pod rząd, no to teraz tak trochę fiu, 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 z tą ekipą, no liczyli na jakieś, może na tego właśnie Uijtdebroeksa, może na jakieś etapy pojedyncze, no dobra, Kooij wygrał etap, ale już nie jedzie, Laporte się potłukł, Gesink na dzień dobry się potłukł, już w ogóle zapomnieliśmy, że jechał w tym wyścigu, Uijtdebroeks dzisiaj już nie startuje, więc mamy Affiniego, Tratnika, Waltera Van Dijka, więc to są panowie, którzy teraz będą, no widać, bo Tratnik mocny w ucieczce. Dzisiaj takie to trochę było, no nie wiem, wydaje mi się, że lepsze byłoby wykorzystanie Affiniego czy też Van Dijka jutro, no ale jak tak już się przez przypadek zabrali w ten odjazd, może myśleli, że odjedzie 20 osób, a odjechały 3 osoby, więc wyszło jak wyszło. Jumbo tutaj zdecydowanie, zdecydowanie w defensywie w tegorocznym Giro. No i oprócz Ciana Uijtdebroeksa nie wystartował dzisiaj jeszcze Oldani.
Nie wystartował Oldani i kogoś tam nam jeszcze zabrakło. Jeszcze mieliśmy kogoś, Barré, o ile dobrze pamiętam, już wam zaraz powiem, bo to też zawodnik, który jakoś wiele tutaj, Louis Barré z Arkei B&B Hotels, czyli oprócz Uijtdebroeksa, no to ludzie z cienia. No i tutaj jeszcze jedna rzecz, która może to taki główny dzisiaj punkt, bo tak jak mówię, no na samej szosie nic się wielkiego tam nie działo, no oprócz finiszu, o którym jeszcze porozmawiamy, ale to jest takie pytanie, które jakoś mnie tak naszło. Słyszymy, że Oldani jechał tydzień ostatni, czyli prawie wszystkie etapy, jechał chory, na antybiotykach, no i teraz już nie był w stanie wstać z łóżka w ogóle, no już go powiedzieli, chłopie, weź już tam zjedź na bazę, nie będziesz tutaj dalej się męczył. Tylko że zastanawia mnie jedna rzecz, bo mówimy oczywiście w kolarstwie zakaz używania tam strzykawek po tych tematach dopingowych, ale UCI uwielbia te różne zakazy, typu zakaz siadania na ramię, to akurat dla zawodników Decathlona dobrze, ale <laughs> nie zmieniając tematu, a to nie mogą być klamki za bardzo nachylone, a to nie można siadać na ramię dla bezpieczeństwa, a to nie można opierać tam brzucha, mostka na mostka, w sensie swojego mostka, nie mostka z kierownicy, tylko klatki piersiowej na, tak jak kiedyś Pantani zjeżdżał na siodełku, bo to niebezpieczne, bo to daje zły przykład młodzieży, bo sport to zdrowie. No to ja mam teraz pytanie tutaj dla lekarzy, dla słuchaczy, może wypowiedzcie się w komentarzach pod tym podcastem na YouTubie. Czy według was dawanie zawodnikowi antybiotyków i potem kazanie mu jechać codziennie po 200 kilometrów, no i teraz jeszcze akurat jest pogoda jaka jest, ale jakby było jeszcze wczoraj trochę deszczu, czy to jest dobra reklama, że sport to zdrowie i czy to jest odpowiedzialne, czy jednak może troszeczkę bardziej niebezpieczne niż zakazywanie zawodnikom jeżdżenia siedząc na górnej rurze ramy. To tylko tak poddaję tutaj pod dyskusję, bo mnie to jakoś tak dzisiaj najbardziej zastanowiło, że UCI wiadomo, skarpetki nie mogą być za długie, kierownica nie może być za wąska, klamkomanetki nie mogą być za bardzo nachylone, nie można jechać na wirtualnej lemondce, ale jak tam ktoś jedzie na jakimś tam zastrzykach, na jakichś antybiotykach, ledwo oddycha, no to efektywnie, no jak mają lekarzy teamowych i lekarze teamowi mówią, że wszystko jest okej, no to jest okej, nie? Tylko że lekarze teamowi mają za zadanie no łatanie tych zawodników, a nie dbanie o ich zdrowie, no bo to widzimy nawet w protokole z protokołami, teraz całe zamieszanie z protokołami, jeżeli chodzi o wstrząs mózgu.
No tak. To jest naprawdę super podejście, kontrola, żeby doktor teamu decydował właśnie, ile można nafaszerować kogoś antybiotykami, zanim się powie basta. No już było wielu takich doktorów w teamach różnorakich, którzy mieli różne podejście do transfuzji krwi, do EPO i tak dalej, więc może pozostawianie tutaj tego w gestii doktorów teamowych to nie jest najlepszy pomysł, ale to tak jak mówię, może ja się mylę, powiedzcie, może ja odleciałem. Dobrze, więc już poruszyliśmy tematy, kto nie wystartował, poruszyliśmy temat, kto ciułał punkty w klasyfikacji górskiej, ta punktowa, to mówię, no nic tam jakiegoś wielkiego, nie wiem, nie działo się. No i co? I sprint. Sprint znowu, jak już mówimy teraz o bezpieczeństwie kolarzy, mamy wjazd do miasta, jakieś takie dziwne zwężenia, rozszerzenia, zakręty po 90 stopni, no i taki zakręt jeszcze z wysepką, taki zakręt na rondzie z wysepką, kto pojedzie, kto się zmieści po prawej stronie szosy, na skręcie w prawo, ten kto przeżyje wolnym będzie, a kto nie, no to nie. No i tutaj Ineos na przodzie, jeszcze 20 km do mety mamy upadek jednego z pomocników Pogačara, tam z zawodnikami z DSM-u, dzisiaj w ogóle zawodnicy z DSM-u pechowo, to Grosschartner leżał tam prawie 20 do mety. No i teraz tak, Ineos, no tego im nie można odmówić, że jak mają plan, to go wykonują, tak po swojemu, to wtedy robią to, w czym są najlepsi, no. Prowadzenie peletonu i potem wyprowadzanie swojego lidera na niebezpiecznych momentach pod koniec etapu, no bo tu rzeczywiście wygrywają tą walkę o miejsce na przodzie, Geraint Thomas przechodzi przez te dwa niebezpieczne zakręty, przez te zwężenia, wjeżdżają już ten trzeci kilometr, no i potem tak jeszcze troszeczkę jadą, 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 ciągną, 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 ciągną i w pewnym momencie tam chyba mówi, potem może tego trochę żałował Thomas, że dobra, no już zjeżdżamy, weźmy już tu nie róbmy jaj, niech się sprinterzy zaczną tu bałamucić. No i w momencie, kiedy zjeżdżają w tym smutnym miejscu, no oczywiście jak dla siebie, znajduje się Jayco Alula, no bo jest 1600, 1800 do mety, a oni już są na przodzie. No i już tam wyprowadzają tego Caleba Ewana. Więc to oczywiście było za wcześnie. Tam ich potem zaczyna pożerać Soudal Quickstep. Tam gdzieś się znowu pojawia nie do zdarcia Alpecin, który wyciąga tego Grovesa, bo się oszukują, że Groves może wygrać etap, ale patrząc na te etapy sprinterskie, no powoli nam tutaj się ustawia taka, ustawia nam się hierarchia, można by powiedzieć, tak jak i w generalce, tak i tutaj, no. Jeżeli nie ma jakiegoś zamieszania, jeżeli nie ma gonienia na ostatni moment, ucieczki na ostatnich metrach, tak jak to było z Narvaezem, gdzie zabrakło mu dwóch sekund, czy 1,8 sekundy, żeby dojechać do mety i wygrać etap i tam była ta walka Pogačara, dociąganie, spawanie i to wszystko się gdzieś tam pomieszało, porozjeżdżało.
No to w takim wypadku wtedy <laughs> Milan wychodzi i wszystkich pożera. No i tutaj mi się też tak patrząc na niego w tej cyklamenowej koszulce, to może takie nawiązanie do futbolu amerykańskiego, może takie nieoczywiste, ale w latach 60., późnych 60. i potem 70., tak gdzieś przez 10 lat, obrona Minnesota Vikings, czyli ci zawodnicy, którzy starają się, to i dla tych, którzy nie oglądają futbolu amerykańskiego, ci, którzy starają się jak najszybciej dobiec do tego zawodnika rozgrywającego, który ma piłkę i go na ziemię obalić. Nazywani byli Purple People Eaters, czyli fioletowi ludożercy. No i ten Milan taki rzeczywiście trochę taki ludożerca, jak już tam wychodzi, gdzieś go widać na tym przodzie, to już wiadomo, no, że będzie pokiwa troszeczkę głową, napnie te muskuły, no i tam wszystkich stłamsi. No i rzeczywiście tak przypomina mi z takiej postawy, z takiej postury tego, powiedzmy Kittela takiego, no właśnie <laughs> cyklu Mavenowego, no fioletowego ludożercę. Więc Milan dzisiaj wygrywa, drugi wygląda, wydawać by się mogło Tim Merlier, ale jak zaraz się potem okazało, Tim Merlier zdegradowany na ostatnie miejsce i zaraz w grupie, zaraz wam powiem, o co chodzi. Drugi Kaden Groves, potem Giovanni Leonardi, to dobry występ zawodnika Polti Kometa. Potem Laurence Pithie, który może też się już najadł tych antybiotyków, bo też podobno nie za dobrze się czuł, ale teraz już powoli, powoli jest na wznoszącej. Piąty człowiek Pogačara, czyli Molano, potem Danny Van Poppel, Gaviria Bauhaus, Aniołkowski, Zanoncello i Caleb Ewan, Fiorelli, Hofstetter, Trentin, Dekker, Aski, Narvaez. No i tu już się potem skończył, tak? Tu już potem nie ma co tutaj patrzeć dalej. No i powiem wam, sytuacja dzisiaj, troszeczkę tego zamieszania, gdzie już na ostatnich 100 metrach czy 150 metrach, bo to jeszcze sprint pod wiatr, więc tam każdy, <laughs> oprócz oczywiście Gavirii, starał się jak najpóźniej wyjść na ten sprint. Więc jest trochę zamieszania, bo zawodnicy tam Alpecinu razem z Soudalem się tam kotłują. To powoduje taką reakcję łańcuchową, gdzie gdzieś się obija jeden z zawodników Treka, jeszcze wypycha sprzed Milana zawodnika, o ile pamiętam, Alpecin albo Soudal. Milan chwilę musi popuścić korbę, żeby tam gdzieś się zmieścić, żeby to przejść w tą lukę, która się wytworzyła po tym, jak ci dwaj zawodnicy się od siebie odbili i rozjechali. On przyhamowuje i to chyba przyhamowuje Aniołkowskiego. Aniołkowski gdzieś tam też musi zmienić tempo jazdy i to zabiera przednie koło, zawodnik chyba w Aniołkowskiego wjeżdża, zawodnik z Intermarché i dosłownie tak przelatuje przez cały, od lewej do prawej, prawie jak Kaja, prawy do lewego, no w zależności, jak się by patrzyło od przodu, to jak Kaja, jak się patrzy od tyłu, no to lewy do prawego. Przelatuje przez ten cały peleton i dosłownie tak jakby to była jakaś taka gra, gdzie masz po prostu ustrzelić zawodników DSM-u. No i mu się udaje ustrzelić Jakobsena i tego zawodnika z DSM-u, który robi tak de facto za ich sprintera, czyli już wam muszę powiedzieć, bo dosyć jakieś długie nazwisko, Duńczyk, o ile się nie mylę, Tobias Lund Andresen, więc oni dwaj upadają od razu jak kręgle efektywnie, strąceni przez tego zawodnika Intermarché. Na to jeszcze wlatuje na głowę jeden z zawodników Arkei, ale to nie jest jeszcze koniec, bo tak naprawdę, no o ile Thomas został wyciągnięty przez swój zespół i potem miał to pod kontrolą, potem już się nie pchał do tego sprintu, no to Pogačar nie do końca nie wiadomo po co on tam jechał, no był dosłownie, jeżeli Pogačar byłby 5 pozycji do przodu, te 10 metrów do przodu, to idealnie ten zawodnik z Intermarché nie wlatuje w zawodników z DSM-u, tylko prosto w Pogačara. Pogačar staje się taką barierą. No i tutaj można powiedzieć, że dzisiejszy etap, bo musiał Pogačar wyhamować, jeszcze tutaj objechać, gdzieś tam się przytulił do dwóch zawodników z Bory, więc ominął ten wypadek, ale dzisiaj można powiedzieć, że byliśmy 10 metrów, no może 15, ale to już tak naprawdę 15 to tak roszczeniowo, od jakiejś dużej zmiany, od tego, żeby to Giro się naprawdę stało ciekawe, bo tutaj Pogačar, no wiadomo, tam zobaczymy, co się stanie, ale Jakobsen nie wygląda za dobrze. Jeżeli tak by wyglądał Pogačar, a nie Jakobsen przez te następne 2 tygodnie Giro, no to naprawdę mielibyśmy bardzo ciekawy wyścig. No i to właśnie pokazuje, że gdzieś to UAE się musi skupić, ktoś musi, że tak powiem, przemówić do rozsądku, no bo mieliśmy już tą historię, gdzie Pogačar wczoraj na konferencji prasowej mówił, że był no nie za bardzo zadowolony, że mu efektywnie szefostwo kazało tutaj nie golić frajerów, nie gonić ucieczek, nie kasować ucieczek, nie wygrywać wszystkiego, co się da. No to niech ten chłop się tam nie pcha, no niech na finiszach takich sprinterskich, ja bym powiedział, najlepsza taktyka, żeby jak sprinterzy walczą o swoje koła, no to żeby Pogačar walczył około Thomasa, no bo to jest zawodnik z doświadczeniem, to jest zawodnik wyrachowany, to jest zawodnik obyty w tym świecie wielkich turów. No rozumiem, że Pogačar też jest człowiekiem obytym w świecie wielkich turów, w końcu wygrał ich parę. Ale Pogačar nie zdaje sobie sprawy, jeżeli chcą, to chce tą taką układankę stworzyć tego Giro i Touru, a już nawet słyszałem, niektórzy już tak mocno idą, tak odlatują, że mówią, a może żeby to zrobił w ogóle Giro, Tour i Vueltę. I może jeszcze, nie wiem, Mistrzostwa Świata w przełaju, no nieważne. Ale dla tej układanki ktoś naprawdę musi przemówić Pogačarowi do jakiegoś takiego, no nie wiem, czy do rozsądku, czy do rozumu, czy to rozrysować kredkami, no nie wiem, ale naprawdę ten wyścig jest Pogačara do przegrania. No i może go przegrać, tak jak już wspominałem parę razy, choroba Albo właśnie taka akcja jak dzisiaj. Dzisiaj byliśmy 10 metrów od tego, żeby to Giro naprawdę nam się otworzyło niesamowicie. Bo oczywiście bez Pogačara ten wyścig jest no, na sekundy. I wtedy mamy Borę, wtedy mamy Ineos, wtedy mamy O'Connora w formie, wtedy mamy mocnego Tiberiego, no i to jest zupełnie, zupełnie inny wyścig. Więc tak jak powiedziałem, że mamy bardzo małe szanse na jakieś ciekawe rozstrzygnięcia, no to jeżeli nie wyciągnie Pogačar jakichś tutaj wniosków z dzisiejszego etapu, no to każdy etap sprinterski może być niesamowicie ciekawy, bo może nam to Giro przewrócić na głowę. To prawie tak jak właśnie zawodnik Intermarché przewrócił dzisiaj Jakobsena. Dobrze, to jest etap 11. No tu jeszcze chciałem powiedzieć, że kiedy na samym końcu, kiedy sprint otwiera Merlier, no i z koła wychodzi mu Milan, ale Merlier jeszcze idzie do boku, do bandy, nie wiem do końca dlaczego, ale to przyhamowuje Molano. Gdyby Molano nie nacisnął na hamulce, no to by się spotkał z Merlierem i z bandą, no i byłaby tutaj sytuacja analogiczna do świątyni sprintu. Więc za to właśnie Merlier dostaje karną relegację i to oczywiście ma duże znaczenie w punktowym tutaj pościgu za Milanem, no bo Milan ma tych punktów 229. Dzisiaj Merlier by dostał 35, ale nie dostaje, więc Merlier już praktycznie się nie liczy. Już myślę, że on powinien powoli zacząć myśleć o, nie wiem, o Tour de France, jeżeli tam chce się zjawić, bo ma punktów 92, więc nawet nie połowę tego, co Milan. Groves no niby jeszcze jest w tej walce z Milanem, bo ma tych punktów 166, a Milan 229, no ale Milan, jeżeli będzie chciał dojechać do Rzymu, no to Rzym jest jego. Potem gdzieś jeszcze jeden sprinterski etap, a ten Groves będzie ciułał punkty na tych Intergiro, na tych sprintach i na tym wszystkim. No, powoli zaczyna się tutaj ta klasyfikacja układać, wszystkie klasyfikacje nam się już powoli zaczynają zamykać, no bo jeżeli chodzi o Tiberiego i Zanę, zobaczymy, jak Tiberi może przejechać kolejny etap, no ale ta młodzieżowa, nie widzę tutaj klasyfikacji, żeby Arensman mógł zagrozić Tiberiemu, czy no Zanie może, a Tiberi, jeżeli będzie trzymał tą formę, którą trzyma, a nie widzieliśmy, żeby jeszcze zrobił to w swojej karierze przez 3 całe tygodnie, no to można powiedzieć, że koszulka biała jest powolutku już rozstrzygnięta. Król Gór, no wierzę, że Pogačar będzie tam nawet w niedzielę teraz będzie miał cel, żeby przygnoić, więc myślę, że ta klasyfikacja z powodu tego, że bardzo dużo punktów dostaje się na tych metach, na podjazdach, myślę, że to już jest też można powiedzieć rozstrzygnięta na 75%. Milan też bym dał tutaj 80 parę procent, że to już tak się zamknie. No i generalka to jest 100% minus upadki i choroba Pogačara.
Bo też jest taka rozmowa, też gdzieś się zapuściłem, może niepotrzebnie w jakiejś czeluście internetu, ktoś mówił, no ale przecież Pogačar też może mieć zły dzień, przecież może mieć taki zły dzień, jak miał wtedy, kiedy go Jumbo utłukło. Pogačar miał wtedy zły dzień, bo Jumbo szarpało go jak Reksio kiełbasę, to po pierwsze i w końcu przedmuchali mu uszczelkę, a po drugie w tym swoim tragicznym dniu to Vingegaard mu odjechał. Ale on stracił w tym swoim najgorszym dniu, jaki pamiętamy z tej ery Pogačara, stracił minutę do Thomasa. Minutę. 60 sekund. A ma na razie przewagi nad Thomasem sekund 176. Więc to nie może być takie złamanie Pogačara jak na turze, tylko to musiało być totalne złamanie Pogačara, takie w stylu, no nie wiem, Yatesów, braci Yatesów, którzy tracą na jednym etapie 30 minut, czy tutaj tak jak Luke Plapp odbiło mu korby i stracił 30 minut na jednym etapie, ale czegoś takiego nigdy w wykonaniu Pogačara nie widzieliśmy. No i dobrze, trochę się rozgadałem, ale tu spokojnie, po Piotrku, do brzegu, do brzegu. No to dobrze, już płyniemy do brzegu na etapie 12, czyli Martin Sicuro Fano, 193 km. No i taki ciekawy etap, bo mamy tutaj no pewnie odjazd, pewnie geszkę w tym odjeździe, no bo jest czwarta kategoria, czwarta kategoria, czwarta kategoria, czwarta kategoria, jakieś tam punkciki do uciłania. W miarę wcześnie jest sprint. Co tu jeszcze można ciekawego powiedzieć? No nie jest to etap na pewno sprinterski, bo takiego Milana czy Merlira można utłuc na tych podjeździkach, bo to niby zaczynamy na 4 metrach ponad morzem i na 14 kończymy, ale to jest jednak góra, dół, góra, dół, góra, dół. No i tutaj bym patrzył na jakiś taki odjazd w stylu, no nie wiem, chociaż Alaphilippe dzisiaj też chyba chory, chyba też go faszerują antybiotykami, bo też wyglądał tak półprzeźroczysty był. Ale zawodnicy takiego typu, no, takiego typu jak Tratnik, który wygląda dobrze, może Sheffield, może tam właśnie Tratnik z Affinim by się wybrali, chociaż no dzisiaj ten Affini trochę utłuczony po tym etapie. De Marchi, Clark, kto tam jeszcze, Storer, Pithie, bo zaczyna lepiej wyglądać. No tacy zawodnicy, mówię, no jednodniowi ucieczkowi, jakby jeszcze Laporte jechał, to jest taki laportowy też etap. Więc myślę, że jutro odjazd, tylko no pytanie, i to nawet może być jakaś duża przewaga, więc kolejny odcinek odpoczynkowy dla tych głównych graczy, no bo trzeba gdzieś tam powoli się przygotować do tej czasówki, do tego weekendu. Także jutro myślę, Znowu potraktujmy ten etap jako wyścig jednodniowy i będzie ciekawie, a czy będą jakieś wielkie zmiany w klasyfikacjach? Bardzo w to wątpię, no chyba że choroba przetacza się przez peleton, na przykład jutro Tiberi nie wystartuje, albo ktoś inny, no to wtedy będą zmiany w klasyfikacjach. Dobrze, koniec tego dobrego, trzeba iść, kontynuować ze swoim życiem. Także do usłyszenia, ciao ciao!